Dobry wieczór, Tomasz Wierczewski. Witam Państwa. Dziś jest poniedziałek, ósmego maja. W naszym programie zobaczą Państwo dziś dwa losowania. Będzie to losowanie multilotka i Twojego szczęśliwego numerka. Życzę wysokich wygranych. Pierwsze losowanie to multilotek. Zapraszam. W kasecie maszyny losującej znajduje się osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Proszę o zwolnienie blokady. Rozpoczynamy losowanie dwudziestu liczb. sześć, dziesięć, siedem, trzydzieści siedem, sześćdziesiąt trzy, czterdzieści dziewięć, jeden, trzydzieści pięć, sześćdziesiąt pięć, szesnaście, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt sześć, siedemdziesiąt jeden, sześćdziesiąt cztery, cztery i jedenaście. Jeśli ktoś z Państwa marzy o naprawdę wielkiej wygranej, to szansę będzie miał już w najbliższą środę. Proszę Państwa, w wyniku już potrójnej kumulacji przewidywana pula na wygrane pierwszego stopnia w dużym lotku może wynieść już osiem milionów złotych. Wygrana ta może wynieść nawet osiem milionów złotych, a to losowanie będzie już właśnie w najbliższą środę w dużym lotku. Pula zależy od Państwa, a dokładnie od liczby zawartych zakładów, dlatego zapraszam Państwa do kolektur i życzę trafnych skreśleń. Proszę pamiętać, że wiele wysokich wygranych czeka na Państwa również w loteriach pieniężnych Totalizatora Sportowego. Trwa właśnie sprzedaż loterii Różowa Pantera. Życzę teraz szczęścia, zapraszam. Kolejne losowanie to Twój szczęśliwy numerek. Najpierw wylosujemy cztery liczby. W kasecie maszyny losującej znajduje się czterdzieści pięć kolejno ułożonych kul. Komora maszyny jest pusta. Proszę o zwolnienie blokady. Rozpoczynamy losowanie.
Wylosowane liczby to dwadzieścia siedem, czterdzieści cztery, osiem i dwa. Kolejne losowanie jednej liczby, czyli szczęśliwego numerka. W kasecie maszyny losującej znajduje się trzydzieści sześć kolejno ułożonych kul. Komora maszyny jest pusta. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie. A dziś twój szczęśliwy numerek to cztery. Poznali już Państwo wyniki wszystkich dzisiejszych losowań. Na zakończenie programu chciałbym je Państwu przypomnieć. Rozpocznę od pierwszego dziś losowania, czyli od multilotka. Oto dwadzieścia wylosowanych liczb. sześć, dziesięć, siedem, trzydzieści siedem, sześćdziesiąt trzy, czterdzieści dziewięć, jeden, trzydzieści pięć, sześćdziesiąt pięć, szesnaście, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt sześć, siedemdziesiąt jeden, sześćdziesiąt cztery, trzydzieści osiem, czterdzieści dwa, czterdzieści jeden, cztery i jedenaście. Wylosowane liczby w Twoim szczęśliwym numerku to dwadzieścia siedem, czterdzieści cztery, osiem i dwa, a Twój szczęśliwy numerek to dziś cztery. Dziękuję Państwu za udział w dzisiejszych losowaniach. Przypominam wszystkim o kumulacji. Proszę pamiętać, że już w najbliższą środę przewidywana pula na wygrane pierwszego stopnia w dużym lotku może wynieść nawet osiem milionów złotych. Życzę szczęścia, zapraszam. Kolejne losowanie już jutro, dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt pięć. Poprowadzi je Ryszard Rembiszewski. Dobranoc.